No i w końcu nadeszła chwila, na którą bardzo długo czekałam. Po pierwsze, bardzo, bardzo interesujący temat, zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet.
Mhm, mhm, mhm.
A po drugie, Seba, w końcu, co tydzień miałyśmy pie- mieliśmy piękne modelki, którymi ty się zachwycałeś. W końcu ja mam mojego prawdziwego mężczyznę. Witamy cię, Dawi- Dawidzie.
Au.
A wiesz, jak, to mnie, jak mnie to zabolało? Jak mówi jednego prawdziwego mężczyznę, sugerując, że
Ja się cała trzęsę, mam motylki w brzuchu, cokolwiek, jakkolwiek to nazwać. A dlaczego tak na mnie patrzysz?
e, bardzo szybko cię można zaspokoić. Jak widać, i patrzę, czy się trzęsiesz.
Czujesz się zazdrosny?
O, strasznie.
Czuję się, czuję.
Strasznie.
Dawid Bojarowicz, czy można nazwać ciebie trenerem uwodzenia?
<laughs> Witam. No, można. Zajmuję się tym od czterech lat, od dwa tysiące ósmego roku.
Mhm.
E, prowadzę szkołę, która już przeszkoliła około pięciuset osób. E, grupowo, indywidualnie około pięćdziesiąt, także myślę, że śmiało, śmiało można mnie tak nazywać.
Ho, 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 ho.
Talent uwodzenia masz już we krwi, czy sam musiałeś się tego uczyć kiedyś?
Wiesz co, ogólnie to jest tak, że my się z tym nie rodzimy. My wykształcamy e, te umiejętności uwodzicielskie e, w okresie, no to zależy, niektórzy w okresie dojrzałości, tak? Reszta do końca życia nawet nie potrafi tych umiejętności wykształcić.
Mhm. Na przykład Seba.
Wszystko zależy od doświadczenia.
Mógłbym, gdybyś nie siedziała na kanapie, to bym cię po prostu kopnął.
Wszystko zależy od doświadczenia, które zdobywamy w tym okresie. Jeżeli to doświadczenie jest pozytywne, jeżeli poznajemy, im więcej kobiet poznajemy, tym, tym tak naprawdę lepiej je rozumiemy.
Mhm. No właśnie, konstrukcja mężczyzny podobno jest bardzo prosta. A jak...
Jest tak zwana konstrukcja cepa podobno.
Dokładnie tak. A jak to jest z nami kobietami, z naszymi konstrukcjami?
No właśnie to jest tak, że za- zależy, jak, jakie facet ma doświadczenie z kobietami. Jeżeli nie ma doświadczenia, to kobiety będą dla, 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 nie, dla niego istotami z innej planety po prostu. A jeżeli ma to doświadczenie, jeżeli zbierze, to zaczyna powoli mu się to wszystko układać.
Mhm.
Nie, jest, nie, nie są wtedy tak skomplikowane kobiety.
Wiesz co, teoretycznie wszyscy stąpamy po, stąpamy po jednej ziemi, więc no, to jest e, planeta dla kobiet i facetów. E, ja tutaj widzę, że ty jesteś trenerem uwodzenia, rozpięta koszula, więc prezenter stwierdził, że dobra, też sobie tam rozepnę trochę. E, czy to, o, czy to jest jakiś patent na uwiedzenie kobiety, żeby tak sobie u, taką niebieską koszuleczkę tak rozpiąć, bo widzę, że to...
Bardzo dobrze. <laughs> Czy nie, no ogólnie to fajnie wygląda. No, po prostu mi się to podoba, no to tak robię. To nie chodzi o jakieś patenty i tak dalej.
A czy to działa?
E...
Na Monikę zadziała, bo widziałaś, jak się...
I, I słuchajcie, ja czuję, że się cała rumienię i miałam milion pytań, które chciałam zadać Dawidowi, a teraz bym tak sobie usiadła, wypiła jakąś dobrą kawkę i już nic więcej nie mówiła.
Jest bo gorąco jest.
<laughs>
Bardzo dobrze, no.
Stary, działasz, po prostu działasz.
To te guziki na pewno w koszuli. <laughs>
Czego, czego, czego pragną kobiety zatem?
Ten kolor.
Czego pragną kobiety? No ja myślę, że kochać i być kochane.
No to ta konstrukcja wcale nie jest taka
Ale to jest banał. To się mówi kochać, być
To jest banał. To...
skomplikowana.
kochanym. Czyli podrywanie opiera się na banałach? Na takich prostych rzeczach?
Mm.
No, coś w tym jest.
Nie komplikujmy tego za bardzo,
Mhm.
Mhm.
bo e, to jest, e, to, co powiedziałem, to jest, to jest, to jest takie ogólne, ale jak rozkochać kobietę, to już jest inna kwestia. To już jest e, dużo, dużo bardziej skomplikowane. Czego chcą, czego pragną, chcą kochać i być kochane, ale jak to zrobić, to jest już co innego.
No, a propos mężczyzn, to wielu z nich ma problem z relacjami e, z kobietami.
Tak, bardzo dużo, bardzo dużo.
Naprawdę? To jakie są przyczyny ich niepowodzeń?
Dlatego ta branża tak się rozwija w tym kraju. Jakie są przyczyny niepowodzeń? E, Brak odwagi przede wszystkim. Faceci poznają za mało kobiet w swoim życiu i na przykład przychodzi taki kursant do mnie i ja się pytam, ile kobiet poznałeś w poprzednim miesiącu?
Mhm.
On jedna, dwie, dajmy na to.
Mhm. To mało?
To mało, to znaczy poznał, poznał, niekoniecznie, że coś tam od razu do, te, do czegoś doszło.
Mhm. Mhm.
No. Nie, nie patrzmy, że poznał w ogóle jedną, dwie kobiety, które miałby na oku, tak? A tak naprawdę wychodząc na ulicę, jesteśmy w stanie i mając takie umiejętności, że potrafimy na przykład podejść do kobiety na ulicy, czy w klubie, jesteśmy w stanie, nie wiem, dwie, trzy kobiety poznać w ciągu wieczoru.
Mhm.
I wtedy, kiedy my mamy wybór wśród tych kobiet, możemy po prostu decydować, z którą chcemy być i w ten sposób e, mamy powodzenie lub nie. To znaczy w tym, w ten, dzięki temu mamy powodzenie, no bo mamy te kobiety, które chcemy.
No dobrze, no bo zacznijmy od tego, że uwodzenie to nie znaczy od razu y, zaciąganie do łóżka, mm.
Uwodzę cię wzrokiem, jak idzie.
prawda?
Bardziej chodzi o rozkochanie. Zaciąganie do łóżka swoją drogą, ale bardziej o rozkochanie kobiety, o to, żeby ona nie zapomniała e, faceta do końca życia, tak naprawdę.
Mm.
Brutalnie mówiąc, rozkochujemy i zaciągamy do łóżka.
Nie.
No to jak to jest?
<laughs> Podpuszczasz mnie nieładnie.
Rozkochujemy i co?
<laughs>
Aj! To rozkochujemy i co dalej?
Rozkochujemy i albo budujemy relację z tą kobietą, jeżeli ta kobieta nam odpowiada,
Opowiada.
Mhm.
Mhm.
albo nie budujemy tej relacji.
To, to za, zaciąganie do łóżka odpada.
Jaki typ mężczyzny najczęściej pojawia się u ciebie? Taka szara myszka przysłowiowa?
Nie, nie. W ogóle to jest, jest bardzo duży zakres. Od osiemnastego roku życia do pięćdziesięciu dwóch lat najstarszy kursant. E, są biznesmeni, są aktorzy, są studenci, przeróżni ludzie. I to jest właśnie fajne, bo poznaję mnóstwo, mnóstwo no tak naprawdę niebanalnych osobowości. A ci ludzie, którzy przychodzą na te szkolenia, są otwarci na, na nową wiedzę, często też bardzo inteligentni, także to nie jest tak, że przychodzą takie szare myszki.
Mhm.
Są na przykład faceci, którym ja mówię, stary, po co ty tu przyszedłeś? Ty tak wyglądasz, wyglądasz lepiej ode mnie, wyglądasz lepiej od innych facetów, co sobie radzą z kobietami. O co chodzi w ogóle?
No to w czym tkwi problem w takim
<laughs> Co ty tu robisz?
Nieśmiały?
mężczyźnie, prawda?
Nieśmiałość?
E,
Facet spełniony zawodowo, towarzyski, kontaktowy, otwarty.
to znaczy właśnie zazwyczaj, zazwyczaj jest tak, że oni nie są towarzyscy właśnie, nie
Atrakcyjny, inteligentny.
A, widzisz.
są otwarci.
Mhm.
Zazwyczaj to jest problem.
E, ponieważ e, o ile kobiety, e, faceci oceniają kobiety wzrokowo, tak patrzymy na nie, o fajna, fajna dziewczyna i albo się za nią bierzemy, albo nie, o tyle kobiety potrzebują, widzą oczywiście stereotypowo poprzez wygląd, oceniają jakoś faceta, ale żeby określić, czy on jest fajny, czy jest warty poznania, potrzebują troszeczkę więcej, ponieważ dla kobiet liczą się takie cechy jak pewność siebie, jak zaradność życiowa, to się wiąże tam z teorią ewolucji, ale to nie będę się...
Mhm.
I podobno jeszcze poczucie humoru jest <clears throat> najważniejszą cechą.
Widzisz, i tu masz, i tu masz dowód, tu masz dowód na to, dlaczego nadal nie zwracam na ciebie uwagi. <laughs>
Porozmawiamy o tym po przerwie, ale, ale słuchaj, marzenia, przyjdź do mnie na kanapę w tym czerwonym sweterku, już twoich marzeń więcej nie spełnię.
Widzę, że w dobrym humorze jesteś.
Ale no ja też wiem.
Przecież wiesz, że cię kocham i uwielbiam.
E, słuchaj, wspomniałeś o aktorach. Gdzieś e, przygotowując się do programu przeczytałem coś takiego. Jeśli nie wyglądasz jak Boguś Linda, to zwykłe cześć mała nie wystarczy. Co wystarcza, jeżeli ten facet rzeczywiście nie wygląda jak Boguś Linda, nie jest pewny siebie, nie ma osobowości, nie jest aktorem, nie jest y, gwiazdą.
Hmm.
I co zrobić, żeby no, poderwać tą kobietę, która nam się podoba?
<laughs> Słuchaj, Casanova kiedyś powiedział, e, sam siebie ocenił, że on nie jest, nie jest atrakcyjnym, nie z wyglądu facetem, ale co ma?
No Casanova nie był wizualnie atrakcyjny.
Ma, ma umiejętność przedstawienia siebie, umiejętność prezencji, umiejętność pokazania tego, przekazania tego, jakim jest. E, I to jest to e, najważniejszy element. Nie liczy się ty wygląd, nie liczy się tak bardzo wygląd, co prezencja. Prezencja jest, e, wiecie jaka jest różnica. Wygląd ogólny, prezencja to mowa ciała, nasz ton głosu, nasze spojrzenie, drobne, najdrobniejsze elementy. I ta prezencja wynika z przekonań, które ma się w głowie. Jeżeli e, na przykład ktoś e, ma jakieś bezsensowne przekonania, że źle wygląda, to źle się czuje. I on komunikuje to na zewnątrz. I
Mhm.
Automatycznie.
wtedy, wtedy nie jest w stanie zainteresować drugiej osoby, bo druga osoba widzi, coś, coś z nim jest nie tak, coś jest nie w porządku.
Mhm.
E, dlatego e, nauka uwodzenia polega też oczywiście na poprawie wyglądu. Mamy metamorfozy dla kursantów, gdzie zabieramy ich do stylisty, gdzie e, układamy im plany na, na siłowni, gdzie robimy im zdjęcia u fotografa, gdzie zabieramy ich do fryzjera. Taki facet e, wtedy lepiej wygląda, ale przede wszystkim lepiej się czuje. I to, że on się lepiej czuje, właśnie działa na kobiety.
Nabiera pewności siebie chyba, prawda?
Tak, dokładnie. I, I kiedy on nabiera pewności siebie, ma lepsze efekty z kobietami. Skoro ma lepsze efekty ko- z kobietami, to jest jeszcze bardziej pewny siebie. I to, się, to jest taka, e, taki efekt kuli śnieżnej. To wszystko się napędza.
Mhm.
I w pewnym momencie facet ma fajne relacje z kobietami.
Ready to go.
<clears throat>
Oferujesz kurs BeAlpha Intensywny i ja się bardzo zastanawiam, jutro Sebastian yy, pojawia się, pojawia się u ciebie w progach, zapisuje się na taki kurs i jak on wygląda?
Dlaczego znowu ja? Nie słuchaj jej.
Bo
Um,
Kurs czy Sebastian?
teoria chyba tutaj nie za...
Wiesz?
nie, nie.
Ty wyglądasz marnie póki co.
Jak widać,
Właśnie o to chodzi, że mm, moja szkoła uwodzenia opiera się przede wszystkim na praktyce. Jest dużo szkół, które zajmują się teorią. Ja jestem praktykiem i chcę tą praktykę e, przekazywać, tak? Czyli nie bierzemy e, kursantów na salę jakoś, tylko bierzemy ich od razu w teren.
Mhm.
Mówimy im, jak po pokazujemy im też, e, to znaczy ja im pokazuję, jak, w jaki sposób podchodzić do kobiet.
Ale to poczekaj, wychodzicie na tak zwane polowanie, tak?
Tak, na polowanie.
Aha, i wynajdujecie, wynajdujecie sobie w tłumie ofiarę i ty do niej podchodzisz, tak?
<laughs> Tak.
I pokazujesz.
kursant podchodzi.
Tak to wygląda?
Czy ty podchodzisz?
Nie, ja też podchodzę,
Ty podchodzisz na początku.
Mhm.
bo ponieważ jeżeli kurs, jak kursant widzi, że to działa, że da się, to wtedy jest zainspirowany i wtedy potrafi sam to zrobić. Jak nie zobaczy, to może być niedowiarkiem. Dopiero jak zobaczy, to się przekonuje, że to działa, tak można i być może chce to robić.
Mhm. I taki kurs działa, y, trwa przez trzy dni, tak? Dwa, dwie noce?
E, trzy dni, trzy dni i dwie noce. Takiej
Dwie noce.
Dwie noce?
praktyki. E, dwie noce w klubach.
Ale jesteście zmęczeni po takim okresie.
Aha.
Jesteśmy strasznie, jeden kursant cztery kilo w trzy dni schudł. <laughs> Także jest
Co
To się
ostro.
byście tam robili?
chłopak musiał namęczyć z tym podrywaniem, tak?
<laughs> Namęczył, namęczył się ostro.
No dobrze, ale od razu nasuwa mi się kolejne pytanie, czy jest sposób na każdą kobietę, bo jeżeli idziecie na takie polowanie, ty wskazujesz ofiarę, czy ktoś z tłumu wskazuje ofiarę, tak brzydko
<laughs> Wiesz co, no zależy mi na tym,
No i
mówimy.
żeby kursant wybrał dziewczynę, która jemu się podoba.
właśnie, tutaj
Ja tutaj e, tak potrafię ocenić, która dziewczyna jest bardziej, e, ma większą ochotę w, w danym dniu na poznanie kogoś, która jest bardziej otwarta, e, ale przede wszystkim kursanci sobie wybierają, no bo to, to ich życie, to, to, to ich umiejętności, które zdobywają u mnie na szkoleniu i ich wybór.
Mhm. No dobrze, ale to wtedy kursant mówi ta, właśnie ta. I ty podchodzisz do takiej dziewczyny.
Nie, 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 inaczej. Ja sobie wybieram, do której ja podejdę,
ty sobie wybierasz.
Mhm.
a on sobie wybiera, do której on podchodzi.
Ale wiesz co? Tu jest pewien, czuję taki podstęp.
Słuchaj, bo trzeba mieć chyba zupełnie inne podejście do tej pani niż do tej dziewczyny.
A zupełnie do innej.
Czy ty potrafisz przeczytać każdą dziewczynę? Podchodzisz do niej, zamieniasz z nią kilka zdań i już wiesz, jak to wszystko rozegrać.
Z pewnością wyczuwam bardziej kobiety, bardziej potrafię jakby wyczytać ich osobowość od początku, no bo zajmuję już się.
Mhm. No to strzelaj, daj.
E,
I jestem gotowa.
jesteś zwariowana na maksa, na maksa, postrzelona dziewczyna.
Ale wiesz co, no to można stwierdzić od razu po pierwsze.
<laughs> Ale wiesz, tu chodzi, no to od razu widać, no.
Ale to będzie łatwiej z taką dziewczyną, czy trudniej?
E, wiesz co, e, bardziej pozytywnie będzie, to znaczy jest fajna energia, można, można dużo, dużo szalonych rzeczy zrobić i to jest fajne.
<laughs> Zależy, kto podchodzi.
Tylko wiesz, tutaj przed kamerami nie da się takich rzeczy powiedzieć, bo tak naprawdę ludzie poznając kogoś, a też zwłaszcza w telewizji, swego rodzaju tako, takie maski zakładają i dobrą umiejętnością jest zobaczyć, co dziewczyna ma pod tą maską.
Mhm. No tak. Mhm.
Tak?
Mhm.
Czyli jaką dziewczyną jest naprawdę, e, jakie, jakie ma wartości, jakie ma przekonania, kim, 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 kim ona jest. I wtedy to sprawia takie wrażenie bliskości z tą kobietą. Jeżeli ty, ona kogoś tam w pewien sposób gra, bo jeszcze nie, nie czuje się z tobą komfortowo, a ty potrafisz powiedzieć, kim ona tak naprawdę jest od samego początku.
Proszę, jaki pan psycholog.
Dawidzie, trenerze uwodzenia, zastanawiam się nad jedną, takim, jedną taką rzeczą. Czy to nie jest przekręt? Bo przykładowo idziesz sobie z kursantem i widzisz ileś pięknych, fajnych kobiet. Jest jedna niesamowicie piękna, która ewidentnie jest Niegotowa na podryw, nie ma ochoty, ma metr osiemdziesiąt wzrostu, niesamowity biust, niesamowite pośladki, jest po prostu seks bombą. I na przykład kursant ci mówi, mm, słuchaj, czy dałbyś radę poderwać tą blondynę?
Mhm.
I w tym momencie podejmujesz takie ryzyko, biorąc pod uwagę, że tej blondyny ciężko będzie ją, bo już po niej widać, że jest...
Czy wiesz, ja nie zakładam przede wszystkim przed podejściem, czy jest ciężko, czy nie.
Mhm.
To nie jest tak, że jestem mistrzem, nie dostaję koszy od kobiet, nie dostaję zlewek. Są zlewki. Jeżeli facet, właśnie to jest główna przyczyna, czemu faceci nie mają kobiet, bo boją się ponosić porażek.
Mhm.
I przez to nie rozwijają się, przez to nie podchodzą do kobiet, przez to nie wykształcają tych umiejętności, które są potrzebne przy pierwszych minutach interakcji tak naprawdę z kobietami. Ja dostaję zlewki, to zdarza się w tym fachu, tak, tak to brzmi, to, tak, tak, tak to się nazywa, tak to mówimy potocznie na to i no, tego nie da się uniknąć i to nie jest tak, że ja podejdę i z każdą mi wyjdzie, ale dajmy na to, że podejdę do dwóch, do trzech i albo zabiorę na kawę, albo, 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 albo wezmę od dziewczyny numer, albo różne, różne rzeczy się działy tak naprawdę na szkoleniach.
Zlewki, jak to brzmi. Aha.
E, I wtedy to, to, to robi wrażenie na, na, na kursancie, no bo faktycznie nowo poznana kobieta, on to widzi. To nie jest tak, że wiesz, że wybiorę sobie i za każdym razem wejdzie. Nie, nie ma takiej możliwości, bo z różnych powodów, tysiąc powodów może mieć kobieta, żeby właśnie ciebie odrzucić w tym momencie.
Chociażby taki, że jest w związku. I ja mam pytanie a propos związków.
Przykładowo.
Czy na takim kursie może pojawić się mężczyzna, który jest już w związku? Powiedzmy taki Sebastian, który jest ze mną.
Dlaczego znowu Sebastian?
Jesteśmy ze sobą, ale poczekaj, taki przykład.
Czy ja jestem jakiś przykład?
Sebastian, uspokój się. Jesteśmy ze sobą, natomiast ten cały ogień, który był między nami...
Chcę cię uwieść.
Słuchaj, bo to jest bardzo ważne. Ten ogień gdzieś przygasł, lekko się żarzy. Czy może taki Sebastian pojawić się na takim kursie, żeby spróbować znowu wzniecić ogień w naszym związku?
W kominku.
Czy taki kurs pomoże mu?
To znaczy, <clears throat> tak, to musi być innego rodzaju kurs. To, to powinny być konsultacje, chciałbym wiedzieć, jak jest, jaka jest
Mhm.
Jak jest między nami?
sytuacja między wami i tak dalej.
O, stary, nawet nie pytaj, nawet nie pytaj.
Cały <laughs> długa historia,
Chłopie!
Ja tutaj już po prostu taka miernotka się zrobiłam i czekam, i czekam, i doczekać się nie może.
podejrzewam.
Facet nie działa, a po prostu.
I wtedy, wtedy mógłbym pomóc, ale jestem zwolennikiem tego, żeby, żeby zapobiegać temu, żeby ten ogień, ogień przygasł.
Mhm.
I na przykład jednym z najczęstszych takich błędów, które się popełnia, to zbyt częste spotykanie się. Bo to jest na
Aha.
O!
przykład tak, to jest na przykład coś takiego jak masz super piosenkę, tak?
Super. Mhm.
I super, naprawdę ci się podoba i chcesz ją cały czas puszczać. I puszczasz, puszczasz, po tygodniu już nie chce ci się jej słuchać.
Masz dość. Mhm.
Masz dość. Jeżeli zostawisz sobie niedosyt za każdym razem, czyli nie, nie będziesz cały czas, to wtedy, wtedy ten ogień, ten ogień nie gaśnie. Tak? To jest jeden, jeden,
Super rada. Pamiętaj.
Będę twoim Prometeuszem.
jedna, jedna z takich, jedna tak z takich, z takich opcji właśnie.
Rozstajemy się na chwilę.
Zostanę twoim Prometeuszem.
Rozstaj- rozstaniemy się do jutra. Mam do ciebie pytanie mm, a propos Pewnej sytuacji, o której opowiedział mi znajomy wczoraj, czy też przedwczoraj. Jechał autobusem, czy też metrem i spotkał kobietę, która zrobiła na nim ogromne wrażenie. Wysiadł z tego autobusu, e, pukając się w głowę, bo tak naprawdę nic nie zrobił. A co powinien zrobić, skoro tak bardzo, tak bardzo mu się podobała?
Wysiadł z autobusu pewnie.
No przede wszystkim powinienem podejść do niej, <laughs> no bo innej rady nie ma.
Mhm.
E,
Ale podejść i powiedzieć co? Podobasz mi się?
Wyjdź ze mną.
to jest bardzo dobre rozpoczęcie rozmowy, bezpo-, bezpośrednio, no bo na ulicy tak naprawdę, jeżeli podchodzi do ciebie facet, to ty wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Tak? E, I jeżeli on to w fajny sposób powie, to, nie mo- to musi być odpowiedni ton głosu, musi być luz w tym.
Myślę, że jest psychopatą.
Jeżeli on to w bardzo pozytywny sposób powie, to ty będziesz zaskoczona i będziesz niesamowicie ucieszona.
<laughs> Oj tak.
Kurczę, facet do mnie na ulicy podszedł, odważył się, powiedział, e, strasznie mi się spodobałaś, muszę, po prostu musiałem za tobą, nie wiem, wybiec z autobusu, musiałem cię poznać. E, w ten sposób, w ten sposób to działa, bezpośredniość od samego początku. E, później, e, no dobrze, żeby umiał rozkręcić tą rozmowę, tak? Są odpowiednie e, techniki na to, żeby w głowie pojawiało się coraz więcej tematów e, możliwych do rozmowy z kobietą.
Mhm.
Są techniki, e, jeżeli chodzi o analizowanie osobowości kobiety. Nie chodzi tu o manipulację, tylko chodzi o, e, o nabieranie umiejętności w rozmowie, e, przykładowo. E, I wtedy zebrać numer, jeżeli by była pozytywna reakcja, jeżeli nie, no to trudno.
No, ja jestem najlepszym dowodem na to, żeby nie kręcić na samym początku, tylko być szczerym i bezpośrednim, bo tak poderwał mnie mój partner, który po prostu do mnie podszedł i powiedział: przepraszam panią, być może wydam się niegrzeczna, ale bardzo mi się pani podoba. No i zadziałało, słuchajcie.
Może był na szkoleniu. <laughs>
<laughs> Może był na szkoleniu.
Może uczy na szkoleniu. Moi drodzy, to nieprawda, że jesteśmy w związku z Moniką. Monika ma partnera. O!
Którego bardzo kocham. Eee, tak. Chciałam zadać bardzo ważne pytanie i wypadło mi z głowy.
E, chcesz zadać, czy to sobie przypomnij?
Ja chciałam. Mhm.
Przypomnij sobie pytanie, a ja... Podoba mi się w tobie to, że jesteś w stanie powiedzieć, że rzeczywiście masz tak zwane zlewki, że nie jesteś alfą i omegą i wyrywasz wszystkie kobiety.
Mm.
Ja się zastanawiam, y, mówiłeś o poznawaniu kobiet w jakimś tam miesiącu, w jakichś okresach. Y, ile kobiet miesięcznie poznajesz?
A to już, e, znaczy, wiesz co, ja ogólnie jestem trochę przesycony tym zawodem tak naprawdę.
Pomijając kurs, pomijając kurs oczywiście.
Nie, ja zazwyczaj w tym momencie jestem na takim etapie, że zazwyczaj poznaję podczas kursów e, kobiety, no bo ponie, ponieważ mam w życiu swoim już e, kobiety, z którymi się spotykam, z którymi buduję tam jakieś relacje e, i nie potrzebuję nowych kobiet po prostu.
Mhm. Masz na myśli kobiety, z którymi budujesz relacje, czy kobietę, z którymi budujesz relacje?
<laughs> Nie chwytaj za słówka. <laughs> Nie wolno, nieładnie, nieładnie.
Aj!
To już są, to, to już są, to już są dosyć prywatne sprawy.
Zbyt prywatne, dobrze, cofam to.
Tak, tak, nie chcę tutaj na wizji wszystkiego mówić, ale e, jestem w stanie podejść i poznać kobietę, jeżeli mam na to ochotę, jeżeli takie się trafiają, to z chęcią to robię.
Mhm.
To nie jest żadna manipulacja, to jest tak naprawdę szczere, szczere podejście do kobiety.
Mhm.
I przedstawienie siebie takim, jakim, jakim się jest. Autentyczność przede wszystkim w tym wszystkim.
Bez przesady, naturalnie, spokojnie, swobodnie, z luzem, z inteligencją.
Tak, tak, tak. Właśnie faceci nie potrafią czegoś takiego robić, nie potrafią podejść naturalnie, nie potrafią e, podejść na luzie, próbują imponować kobietom, mówią o, o swoich zarobkach, stawiają jakieś drinki i tak dalej, nie potrafią naturalnie poznawać kobiet. Ja, to, to jest tak naprawdę proste, jak już raz wskoczy się w tą kulę śnieżną, tak, nakręcanie tej pewności siebie, co opowiadałem przed chwilą, e, to wszystko zaczyna być proste i to jest dużo łatwiejsze niż na początku się wydawało.
Mhm.
No dobrze, ale jeśli ja zapisuję się, ja jako mężczyzna, czy też kobieta, bo dla kobiet również są takie kursy, <laughs> prawda?
Fajny facet jesteś.
Jakie mam nogi. E, zapisuję się na taki kurs, słucham trenera. Czy to nie jest zakładanie pewnej maski? Kwestia manipulacji?
Wiesz co, właśnie o to chodzi, że oni nie, nie stają się tak, tacy jak ja, tylko z każdego faceta wyciągamy, co on ma najlepsze, jego atuty, które, może, które po prostu może rozwinąć.
Mhm.
To nie są właśnie metody, to nie są sztuczki, to nie są jakieś e, teksty na podryw, tak?
Mhm.
Cześć mała, coś tam, coś tam.
Mhm.
Nie, zupełnie nie w tym kierunku. My wykształcamy umiejętności, którymi oni mogą później się posłużyć, e, żeby po prostu im było lepiej z kobietami.
No a propos, a propos tekstów, jakie błędy najczęściej popełniają mężczyźni w uwodzeniu kobiet? Bo rozmawiałam o tym z, naszym, z naszą wizażystką przed programem i rozmawialiśmy na temat najsłabszych tekstów, między innymi czy bolało, jak spadałaś z nieba.
O, mamo.
To jest chyba, to jest chyba <laughs> problem numer jeden. Jakie błędy jeszcze popełniają mężczyźni?
E, Impon- próbują imponować kobietom. To przed chwilą mówiłem, ale to jest jeden z podstawowych błędów, e, które, które faceci robią. E, ponieważ e, kobieta, e, ona wybie- wybiera faceta tak naprawdę na podstawie tego, jak się czuje z nim, czyli tych emocji, które ma w środku, a nie na podstawie e, tego, kim on jest i tak dalej.
Mhm.
Wiadomo, że to w pewien sposób wpływa na te, na te emocje. Ale jeżeli facet próbuje w jakiś sposób zaimponować kobie, kobiecie, ona, ona to czuje, ona czuje, że e, też wychodzi prawdopodobnie wtedy z założenia, że jest mniej wartościowy od niej. E, A kobiety chcą faceta silnego, który jest troszeczkę wyżej, ciut nad nią, troszeczkę mocniejszego, który, który jakby mm, no, potrafi nad nią zapanować. Jeżeli facet próbuje imponować, to jest taki e, podświadomy sygnał dla kobiety, że e, on uważa, on sam uważa, że jemu coś brakuje, żeby, żeby ją zdobyć.
Czyli leczy jakieś swoje kompleksy, można tak powiedzieć.
Tak szyb...
No, w pewien sposób, w pewien sposób tak. No, uważa, że nie może zdobyć kobiety i próbuje nadrobić e, jakimiś tekstami, tak?
Ja jeszcze tak szybciutko na koniec, bo wiem, że kończymy. Czego oczekuje, czego pragnie sam trener uwodzenia od kobiet?
To, co mówiłem, zakochać się i być kochanym tak naprawdę.
Moi drodzy, a ja muszę brutalnie kończyć.
Po prostu.
Fajnie się z tobą, Dawidzie, rozmawiało.
Dziękujemy Ci bardzo za rozmowę.
My zapraszamy na w w w kropka rodin t v kropka p l i zapraszamy także na program Adama, Mam Marzenie i Agnieszki. Jesteś u siebie. Moi drodzy, o, widzisz, jak zadziałało? Przychodź częściej. Do zobaczenia, trzymajcie się. Naszym gościem był trener uwodzenia. I do zobaczenia.